Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Soul, a witam was już w trzecim odcinku bodajże, nie, nie w trzecim, ale mniejsza o to, w kolejnym odcinku właśnie z Shakesa z gier przeglądarkowych, ale dzisiaj odcinek bardziej, no może taki emocjonujący, ale ogólnie odcinek do, poświęcony właśnie konkursowi, który odbył się niedawno. Dzisiaj miały być wyniki, dzisiaj się postarałem i są środę, tak jak zaplanowałem. No i dzisiejszy odcinek właśnie jest poświęcony konkursowi, ale na samym początku kilka, kilka informacji, jeżeli chodzi o giery przeglądarkowe Shakes. Doszło do mnie konto, jest to konto ze sto dziewięćdziesiątym ósmym levelem, jest to zwiadowca i będę nagrywał przyszłe odcinki właśnie z tego konta. Yy, będziemy przechodzić wieże i takie rzeczy, założę gildię, będziecie mogli ze mną zagrać. A konto, już jeden użytkownik pytał, to konto do, teraz do wygrania jest na świecie dziewiątym. Tak, dziewiątym. Yy, dziewiątym świecie. Pozdrawiam tego użytkownika serdecznie, no ale już bez zbędnego gadania przejdźmy do losowania właśnie zwycięzcy konkursu. Tutaj losuję w programie do losowania zwycięzcy V jeden. To jest super wersja, wszyscy mówią, że V jeden kropka jeden jest lepszy, ale ja gram na V jeden zero i dzisiaj dla was losuję właśnie zwycięzcę konkursu. A więc tak, zasady są proste. Losuję, usuwam, losuję, usuwam, kto zostaje ostatni, ten wygrywa. O, <laughs> może się zrymowało, może nie. Losujemy. Fishbing też do mnie napisał. Na pewno Riff odpada. Dalej. Lecimy Marek Pawłe. No, nie wiem, co jest Marek Pawłe, ale okej. Odpadasz. Big Papa. Och, żegnaj przyjacielu. Miałeś szansę wygrać, ale też będzie niedługo kon-, konkurs, więc może wygrasz. Losujemy i no niestety ten kanał nie ma sensu. Yy, odpada i zostaje Darkosen. Moi mili, Darkosen. Darkosen nie, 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 zwycięzcą konkursu. Wielkie gratulacje. Pasy prześlę na priv. Już na priv i ogólnie zarąbiście stary wygrać konto z dwusetnym levelem na Shakesa S dziewięć. Jeżeli będziesz chciał, to zagramy sobie razem. No i to był odcinek właśnie konkursowy. Darkosen wygrał, stary szacun. No niestety ci coś nie udało. W przyszłym konkursie na pewno spróbuję. Na pewno będzie następny konkurs, na pewno spróbuję, bo nie wiadomo. Ale Darkosen, yy, miałem powiedzieć wszystkiego najlepszego. Nie, Darkosen. Gratulacje wielkie yy, z wygranej. I to tyle, jeżeli chodzi o odcinek konkursowy. Wygrał to właśnie Darkosen yy, konto, a za niedługo kolejny odcineczek właśnie z Shakesa na nowym koncie. I to tyle, jeżeli chodzi o odcinek konkursowy. Ja lecę, moi drodzy. Trzymajcie się, cześć!